Pan premier Jarosław Kaczyński.
W sobotę prezes Prawa i Sprawiedliwości Jarosław Kaczyński odwiedził Chrzanów. Zainteresowanie spotkaniem było ogromne i przerosło oczekiwania organizatorów. Przed spotkaniem z mieszkańcami prezes Kaczyński udzielił lokalnym mediom kilku odpowiedzi na najważniejsze pytania.
Informowani o tym, co się naprawdę dzieje. Przypadek Oświęcimia jest bardzo szczególny, bo to samo redukowanie się tego miasta, no bo mamy do czynienia z takim procesem, po części wynika z jego wyjątkowo tragicznej historii. Z tego, że bycie mieszkańcem Oświęcimia jakoś stygmatyzuje i stąd nie wszyscy chcą tam pozostać, ale trzeba uczynić wszystko, żeby Oświęcim, tak jak i inne ośrodki miejskie, które dzisiaj się zmniejszają, bo jest takich ośrodków bardzo dużo, podtrzymywać. To jest ta jedna z zasadniczych spraw, która nas różni od Platformy Obywatelskiej. Oni stawiają na rozwój wielkich metropolii, odwołując się na przykład do przykładu Hiszpanii, że tam są trzy ośrodki rozwoju: Madryt, Barcelona, Sewilla. Natomiast my mówimy, że polska tradycja jest inna, że w Polsce sieć miast była zawsze gęsta, chociaż te miasta nie były takie wielkie i że w ogóle osadnictwo było stosunkowo równo rozłożone i że to jest cecha, którą po pierwsze historycznie rzecz biorąc pewnie będzie trudno przełamać, a po drugie nie warto przełamywać, bo za tym kryje się pewne bogactwo kultury i pewien dynamizm społeczny i stąd to, co jest w tej chwili robione, bo jest robione, koncentracja środków w pewnych większych miastach jest po prostu błędem. Tym bardziej, że te większe miasta i tak sobie dają radę znacznie lepiej niż inni. Warszawa jest dzisiaj miejscem, gdzie PKB na głowę jest dużo, dużo wyższe niż w bogatych krajach Unii Europejskiej. Nie tylko nie mówię tu o przeciętnej, tylko na przykład o Niemczech, Holandii, Danii. No, one mają niższe PKB na głowę niż Warszawa. I to wyraźniejsze. Czyli krótko mówiąc, no w Warszawie nie jest potrzebna żadna wielka pomoc. Ja to mówię, chociaż jestem przecież warszawiakiem, posłem z Warszawy. To są te miasta Olkusz, Chrzanów, które leżą między dwoma dużymi ośrodkami. No Śląskim to jest 2 200 000 mieszkańców. Mówię o tej koncentracji miast, tych 38 miastach na 1,5 tysiąca kilometrów kwadratowych, a z drugiej strony jest liczący z okolicami około 800 tysięcy mieszkańców Kraków, czyli dwa duże ośrodki, a pomiędzy właśnie takie miasta jak Olkusz, Chrzanów, no jest jeszcze Trzebinia, no jest ich jeszcze oczywiście więcej. I jeżeli by to wszystko odpowiednio skomunikować, no to wtedy rozwój tutaj byłby z całą pewnością łatwiejszy, szybszy, no i te miasta nie wchodziłyby w rolę, której nie powinny pełnić, to znaczy w rolę sypialni. Bo to jest dobrze, żeby ośrodki miejskie stawały się w gruncie rzeczy sypialniami, bo ludzie pracują gdzie indziej. No to w pewnych wypadkach może jest nie do uniknięcia, ale na pewno to nie jest przypadek Tych miejsc, które są tutaj, stąd sprawa obrony zakładów pracy, choćby rafinerii, zakładów Siersza, bo kopalni już nie ma, jest bardzo ważna i tutaj muszą być programy, musi być po prostu polityka przemysłowa, a nie zdawanie się na rynek, który w takich sytuacjach po prostu zawodzi. Nasz obecny system podatkowy można porównać do takiej bardzo zardzewiałej, już nawet omszałej maszyny, gdzie się wszystko sypie i ile razy się próbuje tam pokręcić korbą, coś tam odpadnie albo się rozleci. I jedynym wyjściem jest uchwalenie poza jednym wypadku, poza akcyzą, bo to jest nowa ustawa i nieźle działająca, nowych ustaw. I my je mamy, myśmy je przedstawili. No, oczywiście myśliciel ekonomiczny pan Rostowski w swoim stylu, czyli bardzo aroganckim, żeby nie powiedzieć grubiańskim, je odrzucił. No ale sprawa stoi. Przy tym systemie to samorządy będą coraz biedniejsze i wszystko będzie coraz biedniejsze, bo w Polsce mamy z jednej strony prześladowanie przedsiębiorców przez urzędy podatkowe, a z drugiej strony ogromne sfery nieopodatkowane. No jest po prostu system skrajnie niesprawiedliwy, zupełnie nierynkowy, sprzeczny z konstytucją. Trzeba go zmienić. I też antyrozwojowy. No tylko, że on jest oczywiście w interesie tych, którzy nie płacą podatków, tych, którzy mają wpływy, mogą zawsze coś zapłacić, jeżeli chodzi o przedsięwzięcia nielegalne, albo mieć bardzo dobrych prawników, którzy, prawda, wykręcą wszystko dookoła. My ten system chcemy zlikwidować. To jest uderzenie w interesy pewnych bardzo potężnych grup, ale to jest całkowicie w interesie miażdżącej większości Polaków, w tym także samorządów. Bo innej drogi nie ma, cudów nie ma. Znikąd pieniądze nie powstaną. Poziom wydatków według raportu, jaki złożył rząd, chociaż ten raport nie jest w tej chwili powszechnie dostępny, ale myśmy zdobyli dostęp do niego, to już jest powyżej 50% PKB, 50,2% PKB, bo według metodologii liczenia w Unii Europejskiej. No, to już jest stan naprawdę alarmowy. Trzeba to poddać jakby całkowitej weryfikacji. No i proszę też pamiętać o gigantycznej skali korupcji, która powoduje to, że płacimy trudny do określenia, ale bardzo duży podatek korupcyjny, który zmniejsza efektywność wydatków we wszystkich dziedzinach, począwszy od budowy autostrad, które są monstrualnie drogie, jeszcze do tego nie sposób ich wybudować, a skończywszy na siłach zbrojnych, gdzie też, łagodnie mówiąc, te małe środki, za małe środki na siły zbrojne nie są wydawane w sposób racjonalny.
Tak to u nas wygląda. Cały ten system, który jest w Polsce, ten faktyczny system, nie ten opisany w Konstytucji, tylko faktyczny, musi być bardzo zdecydowanie zmieniony, a walka polityczna w Polsce toczy się dzisiaj w istocie między jego obrońcami, którzy Polsce szkodzą, broniąc go, a tymi, którzy go chcą zmienić, czyli Prawem i Sprawiedliwością. Jeżeli chodzi o ogródki działkowe, no, my kiedyś żeśmy podjęli tą sprawę jeszcze w latach 2001-2005. Wtedy działkowcy, można powiedzieć, w ostatecznym rachunku nam powiedzieli, żeby się nimi nie zajmować, bo oni uważają, że to, co jest, to jest w porządku. Bo myśmy chcieli uwłaszczenia działkowców. No ale ponieważ dzisiaj Trybunał Konstytucyjny w istocie działkowców wszystkiego pozbawił, to my wracamy do koncepcji uwłaszczenia, bo mam nadzieję, że teraz działkowcy już to zaakceptują. Wtedy po prostu to było wyjście dla nich niewygodne. Trzeba by wszystkim się samemu zająć, a niezależnie od tego, jak ten Związek Działkowców ocenia się, no to on zapewnia, że to było pilnowane, że była woda i tego rodzaju rzeczy. Działkowcy się sami tym zajmować nie chcieli. Czyli krótko mówiąc, wracamy do naszych dawnych planów, tylko że w całkowicie zmienionych okolicznościach. PJN-u po pierwsze już nie ma, a po drugie to są ludzie, którzy znaleźli się w Prawie i Sprawiedliwości przez nieporozumienie. I nie widzimy niczego, co by miało prowadzić do wniosku, że to nieporozumienie już dzisiaj już jest nieaktualne. To po prostu byli ludzie innej zupełnie niż nasza opcji. No my chcemy Polskę przebudować i to bardzo zasadniczo i to jest główny i w istocie jedyny cel naszego ugrupowania, a to byli ludzie, którzy chcieli jakoś się ułożyć z tą istniejącą rzeczywistością. My z tą rzeczywistością nie chcemy się układać. I to jest różnica nie do pokonania. Ja nie wiem, jakie są obecne poglądy polityków SP, no z tego względu, że niektórzy z nich są tak intensywnie propagowani przez TVN, przez różne no, skrajnie wrogie naszej opcji ośrodki, że no nie wiem, jak to dzisiaj jest, no ale przynajmniej kiedyś to byli niewątpliwie zwolennicy tej samej opcji, co my. Stąd ta wyciągnięta ręka. Natomiast co do PJN, no to powtarzam, no to było to po prostu nieporozumienie. Dobrze, że się skończyło. Cieszymy się z powrotów, ale cel uchwały był głównie wewnątrzpartyjny. Pojawiło się zjawisko, które można opisać tak. Odejdę z PiS-u, przejdę do Solidarnej Polski i w związku z tym będę miał zapewnione dobre miejsce na liście. A wiadomo, że w PiS-ie mnie specjalnie nie cenią i w związku z tym albo będę miał złe miejsce na liście, albo w ogóle się na liście nie znajdę. No myśmy pewną grupę posłów wyeliminowali z list przy kolejnych poprzednich wyborach. No i my musieliśmy to uciąć z tego względu, że to nie może być tak, że ktoś jest złym posłem, to wobec tego się przenosi do innej partii, a później w ramach negocjacji będzie miał dobre miejsce. I na naszych plecach za nieróbstwo, nielojalność będzie nagradzane. To byłoby bardzo demoralizujące. To jest główna przesłanka.
Tej uchwały i ona z całą bezwzględnością będzie realizowana. Znaczy, kto do 27 nie przyjdzie, to trudno, to już wtedy działa poza Prawem i Sprawiedliwością i na żadne listy koalicyjne, na nic takiego absolutnie nie może liczyć. I to jest tyle, natomiast cała reszta pozostaje w ręku zainteresowanych. My nikogo specjalnie nie zapraszamy, nikogo też w tej chwili nie eliminujemy z góry, ale też nie jest tak, żeby oczekiwały dywany i bukiety kwiatów czy butelki szampana. Po prostu chcą wrócić, to wracają, ale nie na żadnych preferencyjnych warunkach, nic z tym rzeczy. Dla nas ludzie, którzy raz okazali się podwójnie nielojalni, bo najpierw kandydowali z PiS-u i nie mówili, że z niego wyjdą, oszukiwali wyborców, a drugi raz zostali poproszeni o to, że jeśli planują odejście, to niech nie podpisują deklaracji wejścia do klubu, co ja im to bezpośrednio powiedziałem, tak jak wszystkim, że wiem, że tu są osoby, które biorą pod uwagę odejście, wobec tego niech mają przynajmniej tyle honoru, żeby nie podpisywać zobowiązania do bycia w klubie. Podpisali i odeszli. No krótko mówiąc, z tym honorem jest u nich marnie. My jesteśmy gotowi to wybaczyć, ale też będziemy to pamiętać.